Siema mordeczki, słuchajcie, e, szybko zwięźlej na temat. Ze względu na zmianę sprzętu, którą zrobiłem u siebie, do sprzedania jest kierownica Thrustmaster T trzysta G T R S w takiej wersji, wersja P C, P C, PlayStation. Do tego jeszcze dorzucam oryginalne, oryginalne manipulatory potrójne T trzy P A. To są oryginalne od tej kierownicy manipulatory potrójne T trzy P A. Do tego jeszcze dorzucam w zestawie manipulatory dodatkowe potrójne, drugie, drugi komplet. To są manipulatory T trzy P M, T trzy P M, T trzy P M Thrustmastera.
Okay, let's go.
Tutaj macie, jak widać, jak widać macie tutaj, możecie wymieniać sprężynę, możecie sobie twardość hamulca, twardość hamulca zmieniać. Także taki drugi zestaw manipulatorów w komplecie do kierownicy i do bazy.
Okay, let's go.
No i słuchajcie, jeżeli ktoś jest, jeżeli ktoś jest zainteresowany, to kontaktować się ze mną na priv, na TikToku, czy tam gdziekolwiek, gdzie macie kontakt do mnie. No sprzęt jest warty polecenia, jest, był, było dbane o niego, nie jest zajechany, a jak się sprawował sprzęt, możecie zobaczyć u mnie w, w moich TikTokach, w moich filmikach, gdziekolwiek tam macie dostęp do moich filmików na social mediach.
Okay, let's go.
Także polecam i a co do ceny, no jestem otwarty na propozycje, milionów nie chcę za to.
Okay, let's go.
Jak ma leżeć, to po prostu niech ktoś korzysta z tego. Do zobaczenia i mam nadzieję, że fajnego, dobrego nabywcę znajdzie ten sprzęcik mój, na którym do tej pory naprawdę znakomicie, znakomicie mi się latało. Także polecam i zapraszam do kontaktu.